Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w Kryptoblogerze. Ja mam na imię Rafał. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Ci giełdę NFT OpenSea. Nauczysz się, w jaki sposób sprzedawać NFT, w jaki sposób je tworzyć, kupować, jak obniżyć transakcje, korzystając z sieci Polygon zamiast z Ethereum. Pokażę Ci również coś ciekawego, jak możesz sprawdzać portfele NFT celebrytów. Nauczysz się również, w jaki sposób wyszukiwać NFT z potencjałem. Zaczynamy. Dobrze, wchodzimy na stronę OpenSea.io, link znajdziesz w opisie filmu poniżej. No i pierwsze, co musimy zrobić, to połączyć się portfelem z tą stroną. Tutaj w prawym górnym rogu mamy portfel. Żeby się z nim połączyć, to albo potrzebujecie MetaMaska, ja polecam MetaMaska, Coinbase Wallet, Trust Wallet, te trzy. Ja korzystam z MetaMaska, klikam tu sobie w portfel, zaznaczam MetaMask, bezpośrednio mnie łączy, ponieważ przed chwilą byłem już zalogowany. Tobie najprawdopodobniej wyświetli się taka opcja Sign In, żebyś dopiero się zalogował. No i widzimy nazwa mojego konta, adres mojego portfela, to ile obecnie mam na koncie. No i widzicie, tutaj mamy Ethereum z czarnym logiem oraz Ethereum z fioletowym logiem. To z fioletowym jest na sieci Polygon, to z czarnym na sieci Ethereum. Jeżeli chciałbyś zmienić Ethereum tutaj w obrębie OpenSea na Polygon, no to transakcje będą dość wysokie, ale tutaj jest filmik, w którym tłumaczę, jak przenieść Ethereum z Ethereum na Polygon i korzystając właśnie z tej opcji będzie dużo taniej. Połączyłem już swój portfel z OpenSea. Jesteśmy na tej stronie, pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda. Explore, tutaj szukamy NFT, chociaż to nie jest mój ulubiony sposób na przeglądanie NFT. Tutaj możemy je tworzyć w Create. Na stronie głównej no jest dużo opcji, aczkolwiek ja nie korzystam z wyszukiwania tutaj. Tutaj mamy topkę z ostatnich 7 dni. Jest zakładka Trending, ale też do zakładki Trending podszedłbym z dozą dystansu, bo tak naprawdę nie wiem, czy te firmy nie zapłaciły, żeby być tutaj w czołówce. Jest takie prawdopodobieństwo. Słyszałem o takich historiach, że projekty kryptowalutowe płacą na przykład CoinGecko za to, żeby być właśnie w tej zakładce trending, więc nigdy nie wiadomo. Co bym chciał Wam tutaj powiedzieć? Chciałbym powiedzieć o tym, czym w ogóle jest OpenSea. Zacznijmy od inwestorów. Bardzo duży kapitał, duża firma inwestycyjna, Andreessen Horowitz, największy inwestor na OpenSea. Na drugim miejscu jest Coinbase, Y Combinator. Dla osób, które nie wiedzą, Y Combinator to jest firma, która inwestuje w startupy i spod jej skrzydeł wyfrunęło wiele wartościowych, wielkich firm, jak na przykład Airbnb, Coinbase, Dropbox, co my tu jeszcze mamy ciekawego, Stripe, oczywiście OpenSea, Reddit, także Y Combinator wie, w co inwestować. Inwestuje również w OpenSea, jest tutaj inwestorem Trust Wallet, Dapper, Quantstamp, Founders Fund, Blockchain Capital. I to właśnie możemy zobaczyć na stronie głównej. Na chwilę zabiorę Was tutaj do zakładki Profile.
Ale jeszcze zanim to wspomnę o tym, że no widzicie, OpenSea to jest giełda dedykowana handlowi NFT. Aczkolwiek scentralizowane giełdy w obecnej chwili tworzą również swoje ekosystemy w obrębie giełdy. Na przykład na giełdzie BYBIT, kiedy zalogujemy się do giełdy BYBIT, to tutaj mamy zakładkę NFT i oni stworzyli właśnie swój ekosystem, gdzie można handlować non-fungible tokens. Jeżeli masz konto na BYBIT, to właśnie możesz sobie przeglądnąć, jakie są tutaj oferty. Jeżeli nie masz konta na BYBIT, to znajdziesz link w opisie poniżej. Wracając do OpenSea. Tutaj mamy profil, kliknąłem sobie na chłopka, profil. Oczywiście mogę zmieniać grafikę w tle, mogę zmieniać swoje logo. Tutaj mam swój opis, adres portfela. No i tak, pierwsza zakładka to Collected, czyli to są wszystkie NFT, które posiadam. Obecnie nie ma tutaj nic, ponieważ NFT, które posiadam, są zamrożone w stakingu. Created to, co stworzyłem. Favorite, czyli mogę dodawać serduszka do tych NFT, którymi jestem zainteresowany i tutaj będą mi się wyświetlały. Crypto Raiders, jeżeli nie znasz, tutaj jest film o Crypto Raiders, bardzo ciekawa gra, myślę, z dużym potencjałem wzrostowym. Próg wejścia jest stosunkowo niski, jest możliwość airdropów, bardzo hojnie obdarowują swoich inwestorów, więc myślę, że warto mieć te postacie. Wszystko tłumaczę w filmie, o którym wspomniałem, Crypto Unicorns. No myślę, że projekt z potencjałem, aczkolwiek próg wejścia jest horrendalnie wysoki. W każdym razie najtańsze Crypto Unicorny to jest około 3100-200 dolarów, więc i tak ceny z kosmosu. W zakładce Hidden mamy tutaj głównie to, co dostajemy w airdropach. Jeżeli coś kupujemy, sprzedajemy na OpenSea, no to mamy szansę na airdropy. Aktywność nasza, czyli historia transakcji z ostatnich dni, tygodni, oferty, jakie dostaliśmy za nasze NFT, które wystawiliśmy na sprzedaż oraz oferty, które my daliśmy komuś. Listings to jest to, co wystawiliśmy, to, co jest aktywne, to, co jest już nieaktywne. Jeszcze nawiązując do tego, czym jest OpenSea, chciałbym Wam pokazać, że tutaj na DappRadarze zakładka NFTs, no, że jest największą giełdą, która handluje NFT. Widzicie, na pierwszym miejscu wolumen 67 milionów, na drugim miejscu jest LooksRare. Jeżeli chcielibyście też tutorial do LooksRare, zostawcie komentarz poniżej. W ogóle jeżeli te filmy są pomocne, jeżeli jesteś tu po raz któryś, subskrybuj kanał, zostaw lajka, daj mi znać, jakie filmy lubisz, jakich chciałbyś więcej. Na trzecim miejscu jest NBA Top Shot 1,8 miliona, ale OpenSea jest na samym szczycie. I ciekawostka, o której Wam wspomniałem, link znajdziecie również w opisie poniżej. To możemy sprawdzić portfele celebrytów Jay-Z, Mike Tyson, Mark Cuban.
Snoop Dogg, Serena Williams, Jordan Belfort. Zobaczmy, co w portfelu trzyma pan ściemniacz. Kopiujemy, wchodzimy z powrotem na OpenSea. Tutaj wklejam sobie jego adres w wyszukiwarce, zaznaczam, no i mam dostęp do tego, co pan Belfort trzyma w swoim portfolio NFT. Diamond Hands, Humanoids, what the fuck, co to jest? No i to dobra, taka ciekawostka. Ale wracając do OpenSea, w jaki sposób tutaj szukam sobie ciekawych NFT? Wchodzę w zakładce Stats, nie Explore, tylko wchodzę w Stats, dlatego że tu mam statystyki z ostatnich 7 dni, mogę zmienić na 24 godziny, 30 dni albo all time. No i widzę, jaki jest wolumen transakcji na poszczególnych kolekcjach. Jeżeli jest wysoki wolumen transakcji, no to znaczy, że coś jest bardzo znane i warto się tym zainteresować. To, że wolumen jest wysoki, to nie znaczy, że to jest bardzo dobry projekt i warto w to inwestować, bo może to już być na górce i zaraz ceny będą spadać. Warto tutaj spojrzeć do tyłu. No i też dużo zależy od tego, jaki jest floor price. Floor price oznacza najniższą dostępną cenę. Czyli jeżeli wejdę sobie tutaj, tu mam opis kolekcji Impostors Genesis Aliens, jest 10 tysięcy itemów, 5,4 tysiąca właścicieli, floor price, czyli najniższa cena to 2,75 Ethereum, no i to jest wolumen transakcji. 2,74, tak, najtańszy taki chłopek kosztuje, później 3 Ethereum, no i tak w górę. No i ważny jest floor price, ponieważ jeżeli floor price jest wysokie, no to patrząc na to, ile jest itemów, no to to się mnoży plus to, ile ludzie handlują, no i wtedy wychodzi wolumen. Ale jeżeli na przykład floor price jest bardzo niski i też jest mała ilość itemów, no to wolumen nie będzie wysoki. Tutaj na szczycie tej listy nie znajdziemy projektów fajnych, a jest dużo fajnych projektów. Ja sobie zaznaczam tutaj od razu Polygon, ponieważ nie chcę płacić za transakcję zbyt wiele, więc chcę handlować na sieci Polygon. I tutaj na przykład co mamy? Mamy Crypto Unicorns na drugim miejscu, Landy z Crypto Unicorns na czwartym, Ember Sword, fajna gra, jeszcze chyba niedostępna, ale no nie wiem, co oni tutaj handlują, nie będę teraz sprawdzał, ale na pewno później zerknę. Więc tak, tutaj sobie zaznaczamy sieć, kategorie, to jest fajne. Nowo dodane, sztuka, collectibles, domain names. Zaraz wejdziemy do domain names, ale patrzcie, jeszcze jest muzyka, fotografia, sporty, karty do tradingu, utility, czyli takie NFT, które mają użyteczność, virtual worlds, czyli tematyka metaversu. O, ja korzystam z Unstoppable Domains, link też macie w opisie poniżej i możemy tworzyć domeny, a później je sprzedawać, możemy je kupować. Też jest to fajna opcja. Wczytało się mortgageinsurance.crypto.
Tutaj jest na licytacji. Co jeszcze? Godlike Productions, Fake News Media. Tutaj możemy znaleźć domeny i teraz tutaj po lewej stronie jest albo Buy Now, czyli szukamy takich NFT, które są do kupienia teraz. Tutaj takie, które są na aukcji, nowo dodane, te, które już ktoś licytował, albo takie, które możemy zakupić za pomocą karty. Tutaj też możemy zaznaczyć, na jakim chainie. Więc tak, to jest sposób, z którego ja korzystam, żeby szukać NFT. W zakładce Explore też możemy zerknąć, co akurat jest trendy. Mirandus. O Mirandusie ostatnio mówił Krystian z Alter MMO. Prowadziłem z nim wywiad o tym, czy na grach Play to Earn można zarabiać. Link też jest u góry. Więc w jaki sposób stworzyć swojego NFT? Najpierw powinniśmy stworzyć kolekcję. Wchodzę tutaj w swojego chłopka, My Collections. Nie musicie robić kolekcji, ale w ten sposób będziecie mogli wrzucać swoje NFT w jedno miejsce, tworząc pewną kolekcję. Create a Collection, potwierdzam transakcję za pomocą MetaMaska. No i tutaj będę uzupełniał sobie wszystko krok po kroku, żeby stworzyć taką kolekcję. No to powiedzmy, że właśnie ją zrobimy. Logo, kategoria. Jaka kategoria? Music, Photography, Sports, Utility. No powiedzmy, że to będzie miało jakąś tam użyteczność. Jeszcze nie wiem jaką, ale coś wymyślimy. Your site. Mogę też dodać Discord, mogę dodać Instagram, Medium oraz Twitter. Creator Earnings. Na czym to polega? Jeżeli stworzymy właśnie tą kolekcję, to będziemy dostawali takie tantiemy za każdym razem, kiedy ktoś będzie handlował naszym NFT. Więc jeżeli ja teraz stworzę tego NFT, to oczywiście jeżeli go sprzedam, to zarobię na tym, ale kiedy ktoś, kto ode mnie kupił, sprzeda to po raz kolejny, to ja dostanę od tego 2,5% i 2,5% jest tak ogólnie tutaj zaznaczone, ale na przykład mogę sobie zaznaczyć 5%. Na jakim blockchainie chcę stworzyć? Chcę stworzyć na Polygonie, bo jest taniej. Payment tokens tylko za pomocą tokena. Aha, czyli Ethereum na Polygonie. Dobrze, tak zostawmy. Chociaż powiedzmy, że też USDC na Polygonie, DAI na Polygonie i tyle. Jak to będzie wyglądało? Zostawmy tak, jak jest. Tutaj wklejam adres, gdzie będę dostawał prowizję. Tutaj sobie, o, cyk, jest i mój adres, create. Właśnie stworzyliśmy pierwszą kryptoblogerową kolekcję. Tak jest, jest kolekcja. I teraz klikam sobie tutaj w create. I dobrze, teraz tworzę sobie nowy item. No to będzie powiedzmy takie logo name, czyli to będzie odznaka fana kryptoblogera. No beka, beka, no ale to po prostu na potrzeby filmu.
External link, link do kanału na YouTubie, kolekcja i teraz widzicie, tutaj sobie mogę wybrać kolekcję, którą stworzyłem. Tutaj mogę dodawać properties, levels, statystyki, unlockable content, explicit and sensitive content. Mogę generalnie dostosować ustawienia, jak dużo tego NFT będzie stworzonego, na jakiej sieci, oczywiście na sieci Polygon. To freeze your metadata, I must create your item first. Wow, you just created CryptoBlogger Fun Badge. Woo! Czyli stworzyłem swojego pierwszego NFT na OpenSea. Jest to takie proste. Jest i on. Jest i on. Od razu do ulubionych. To jest pierwszy NFT stworzony przez kryptoblogera. Dobra, czyli w ten sposób tutaj add item mogę dodawać właśnie do tej kolekcji ich więcej. Klikam sobie na tego gostka i teraz, żeby go sprzedać, tutaj klikam na sell. Ethereum oczywiście na Polygonie, powiedzmy, że będzie za 30 dolarów taki chłopek. Ok. Jak długo będzie na licytacji? More options, reserve for specific buyer, nie. Tutaj nie płacę żadnych należności za wystawienie mojego NFT na sprzedaż, ale gdyby został sprzedany, no to service fee wynosi 2,5%, a creator fee, aha, czyli to, co ja dostaję, 5%. Czyli ja teraz w tym wypadku poniósłbym tylko ten koszt 2,5%. Complete listing. Switch, czyli teraz będę musiał potwierdzić transakcję na Polygonie. Mój MetaMask właśnie zmienił sieć z Ethereum na Polygon. Zjeżdżam na sam dół, zaraz mi się, o, jest sign. Your NFT is listed. Dokładnie. Panowie i panie, możecie w każdej chwili zakupić sobie takiego bezwartościowego NFT o wartości 30 dolarów. No i jeszcze na koniec wspomnę o tym, jak ja wybieram NFT, które myślę, że będą miały potencjał. No to po pierwsze skupiam się na tym, żeby one miały jakąś użyteczność. Myślę, że ten trend na NFT, które kompletnie nie robią nic, tak jak CryptoPunki, to już nie wróci, więc każdy NFT będzie musiał mieć jakieś zastosowanie i pod tym kątem właśnie szukam NFT. Jeżeli chcielibyście, żebym może zrobił jakiś taki film, gdzie na żywo szukam fajnych NFT z potencjałem, zostawcie opis poniżej. Nie opis, tylko komentarz. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.